Aluminium w cenie.
Co?
Aluminium w cenie. Muszę złom wywieźć, bo mam kurwa stertę.
Cześć, witamy w kolejnym odcinku.
Cześć.
E, dzisiaj niedziela, odwiedził nas Kamil. E, tutaj już kiedyś wspominaliśmy Wam, że od jakiegoś czasu z Kamilem e, zaczęliśmy współpracować tak prężniej i zaczęliśmy coraz więcej naprawiać aut z Ameryki. E, jak ta, Kamil, współpraca wygląda na chwilę obecną? Mercedes pojechał w ciągu ilu?
Półtorej miesiąca chyba.
Czyli od przyjechania do nas, do warsztatu, do oddania auta minęło półtorej miesiąca. Auto było malowane całe praktycznie, tak?
Mhm. Dokładnie.
Auto było malowane całe, było urwane koło, z tyłu wahacz się okazał krzywy, był serwis olejowy, hamulce robione, mm,
Mhm. Jeszcze elektronika była robiona w tym czasie.
elektronika była robiona, folia.
Folia.
My zajmowaliśmy się szukaniem części.
Mhm.
Także półtorej miesiąca od przyjazdu auta. Tutaj do mnie też właściciel ostatnio dzwonił, bo jak oddaliśmy samochód do Kamila, czyli nie miał zderzaka, nie miał lampa tam, lampy były czy nie? Tam no, błotnika nie było, maska była zgnieciona.
Przy Mercedesie? Tak, tak, tak. Zderzaka nie było, lampy i błotnika.
Tak, i tutaj nie mogliśmy tym autem wykonać jazdy próbnej. Tutaj właściciel wiedział, że jak odbierze od Kamila, musi pojechać, pojeździć troszkę i wtedy do nas wrócić, żebyśmy ewentualnie mm, jakieś kolejne usterki albo tak, dokładnie, które wyjdą podczas eksploatacji, usuniemy.
Znaczy, no trzeba sprawdzić auto nad, przed wydaniem.
Tutaj wyszło tylko coś takiego, że auto jest słabsze, tak? Coś takiego,
Czek wyskoczył od silnika i tak jakby się włączył tryb serwisowy. Nie miał mocy.
tryb awaryjny, że nie ma mocy, tak.
O, tak.
Tutaj właściciel ze mną się kontaktował, mówi, że podczas y, tych jazd wyszedł tylko ten błąd. Y, tutaj przyjedzie, tutaj pamiętacie, w tym Mercedesie było gniazdo y, jakiegoś zwierzaka tam w środku, my to wszystko czyściliśmy.
Tak.
Być może albo jakiś przewód jest nadgryziony, albo, y, albo, albo mm, jakiś rurka, tak, dokładnie.
Może być jakaś pierdółka, no nie?
To trzeba sprawdzić jak najbardziej tutaj,
Wczoraj pisał ze mną, mówi, że moc, przy, yy, wróciła moc.
że wróciła moc? No, dlatego być może, no trzeba sprawdzić, tak.
Ale czek dalej mu świeci. No, no trzeba pojeździć, auto stało, no nie?
Auto stało, właściciel pojeździ, on miał z tego świadomość, że taki, takie coś nie mieliśmy jak sprawdzić podczas jazdy, ponieważ auto było niezarejestrowane, nie było zazbrojone we wszystkie elementy.
Tak.
Także my Kamilowi ogarniamy mechanikę, części, przygotowujemy samochód, przygotowujemy samochód pod blacharkę tak naprawdę, tak? I pod lakierowanie.
Tak, no.
Tutaj mamy tą B M K cztery, którą już widzieliście na naszym kanale, jak przyjechała i jak zaczęliśmy naprawiać zawieszenie. Kamil dzisiaj przyjechał zobaczyć sobie jeszcze, czy wszystkie części, które zamówił, to wystarczające, czy czegoś jeszcze brakuje. I co, Kamil, zamawiałeś?
Znaczy ja na dzień dzisiejszy mam lampę, mam maskę sobie kupiłem. Maskę sobie kupiłem, zderzak kupiłem praktycznie kompletnie bez halogena. Prawego halogena mi będzie brakować.
Mhm, tutaj ja jeszcze dzwoniłem do Ciebie, bo też jak będziesz zamawiał te części, tutaj gdzie są te e, mocowania powyginane, tak, tak, i tu jest tutaj miejsce na chłodniczkę, tak?
Mocowania lampy. Mocowanie kupiłem.
Bo to ona tutaj wchodzi z mocowaniem i od dołu też tutaj jest wyrwane to mocowanie, też ta chłodniczka, żeby się trzymała.
Tak, tak, tak. Mhm. Tak. No, no, no.
Eee, I tutaj jeszcze ciekawa rzecz, tak? Tutaj pokażemy, może wezmę kamerę, kamerę bliżej i pokażemy, jak tutaj wygląda sprawa z przodu.
Tak. Samochód dostał centralnie w belkę, było uderzenie. Coś wyższego musiało być, bo tak, belka jest uszkodzona. Yy, mocowanie lampy i zamka to jest taki wspornik w kształcie litery L, on jest uszkodzony i trochę nam ten fartuch pociągło do tyłu.
Tutaj fajnie na tym tutaj widać, tak rozmawialiśmy, że tutaj ta osłona e, plastikowa, popatrzcie się, jak tutaj ta osłona idzie,
Rozwarcie na dwa palce.
rozwarcie na dwa palce, a tutaj rozwarcia nie ma z tej strony, czyli prawdopodobnie, nie mówię, że będziemy się sugerować oczywiście plastikiem, bo to wszystko nam pokaże, jak maskę, tak, przekątne, jak maskę przyłożysz, ile co poszło, ale tutaj ewidentnie widać, że ta strona auta,
Nie ma. Przekątne. Ale to widać, że tutaj nawet jak z daleka się popatrzy, to tutaj ta odległość będzie od kil do kielichów.
a może weźmiemy metra i tak trochę zmierzymy.
No, zmierzymy.
Tutaj był gdzieś metr albo na geometrii.
Zatrzymam.
Przytrzymaj sobie to, a ja idę po metrówkę jakąś.
Tutaj tak samo widzicie, yy, potrafiło nawet zagiąć numer W I N. Postaramy się to wyciągnąć, żeby, żeby tego nie wycinać, bo fartuch jest dostępny w serwisie, ale dosyć drogi, z numerem W I N oryginalnym. To pokaż.
Zaraz Kamil nam powiesz, jak naprawisz ten...
Znaczy to jest taki teoretyczny, wiesz, taki yy, pomiar, wiesz, no, no nie na oko, ale wiesz, plus minus, no nie?
No. To tylko taki pomiar dokładnie, bo to nie tak się mierzy.
No to weźmiemy do punktów jakiegoś takiego, na kielichu mamy dwa te same punkty.
Tak. I do którejś śrubki, czy do czego?
Tutaj i mamy to, tu jest trzydzieści jeden.
Poczekaj, pokaż. trzydzieści jeden, tak?
trzydzieści jeden, a druga strona
Teraz przejdziemy z drugiej strony.
trzydzieści dwa centymetry.
trzydzieści dwa centymetry.
Czekaj, ono, trzydzieści dwa.
Czyli centymetr jest na pewno...
Na pewno. No to widać, wiesz, gołym okiem, że jest.
Tak, tutaj widać, że tutaj jest po prostu, tak jak mówię, no tutaj jak to się przyłamało w tym miejscu, jak tutaj zrobiło nam e, fałdkę, no to gdzieś to musiało pójść.
Tutaj się złamało. Fałdkę.
Tutaj też widać, że w tym miejscu mocowanie tego górnego wzmocnienia metalowego nie dolega, tak?
Mhm.
Dobrze, a tutaj...
Tutaj też jest troszkę, ale tam widać, że jest bardziej to wygięte.
Tak, tutaj widać, że jest bardziej, dokładnie.
To jest może kwestia wyciągnięcia tego do, do zewnątrz. Może nam się trochę to wyprostuje, ale zawsze jakiś ślad zostanie. Postaramy się tutaj jakąś dziurkę może zrobić od spodu.
A jest dziurka od spodu.
Jest, no, bo już przerabialiśmy takie B M-ki i tam od spodu trzeba wypłukać, no i I w miarę to jest równe.
Są dwie dziurki od spodu. Delikatnie podklepać. Słuchaj, ogólnie auto y, uszkodzone jak na chwilę obecną fajnie, tak?
Mhm.
Wiadomo, jeszcze tym autem nie jeździliśmy po drodze, nie wiemy, jak ono jeździ, natomiast o własnych siłach do warsztatu wjechało. Y, Właściciel, tak jak widzicie, już te elementy, co nam przywiózł, zostały zamontowane. Tutaj leży tak naprawdę półośka tylko, którą zamontujemy, którą zamontujemy i w zasadzie temat zawieszenia mamy tak ogarnięty.
Mechanicznie.
Chcieliśmy jeszcze zrobić tutaj w międzyczasie e, ostatnio serwis olejowy plus serwis skrzyni biegów. Natomiast auto odpaliliśmy po montażu tej chłodniczki. Dolaliśmy płynu chłodniczego.
Się patrzę, czy jest. Coś tam jest.
Jest płyn, o. Tak, i dolaliśmy płynu chłodniczego.
Sok z gumi jagód.
<laughs> Sok z gumi jagód, tak. Dolaliśmy płynu chłodniczego, żeby sprawdzić, czy układ chłodniczy jest e, szczelny. Posprawdzaliśmy, posprawdzaliśmy pozostałe płyny i wszystko było fajnie. Odpaliliśmy auto, a to na, po, po czterech minutach auto zgasło. I już nie odpali.
No. I co się stało?
<laughs> Brakło paliwa.
Aha, no to jest, no, przyczyna taka <laughs> w większości aut.
<laughs> Standard, nie? Tak, brakło paliwa, dolaliśmy dziesięć litrów, e, dziesięć litrów benzyny i auto odpaliło. Także to już jest sprawdzone, że auto odpaliło. I tutaj z przodu w zasadzie tyle, tak?
Belkę jeszcze muszę kupić. Przednią.
Mhm.
Tą strefę zgniotu dolną mam już kupioną. To mam kupione. Właściciel sobie ma ogarnąć błotnik, powiedział, że sobie kupi błotnik i lampy. No i listwa progowa zostanie, nadkole. No i pewnie jakieś pierdółki, te mocowania.
Czyli słuchaj, jeżeli y, właściciel dowiezie to tak do przyszłego tygodnia końca, bo myślę, że
No na pewno nie, nie, wcześniej się nie uda.
no to myślę, że u nas to auto skończymy, myślę, że wtorek, jak nic nie wyjdzie. Tłumnik zespawaliśmy, y, jest już y, sprawny, zawieszenie jest sprawne.
No.
Oczywiście wjedziemy na stanowisko geometrii, sprawdzimy pod względem geometrii, jak to y, wyszło. I tam jeszcze z tyłu chyba tylny zderzak był, nie?
Tak, no, z tyłu pęknięty zderzak. Właściciel zdecydował się na, na spawanie tego zderzaka. Bo ta część, która jest tutaj pęknięta, została. Także to wystarczy ładnie pospawać i, i się go...
No, tutaj mamy. Ciekawe, od czego taka dziurka, może się w coś...
Albo wiesz, od wózka widłowego może, albo no w transporcie chyba.
Może tak, może nie trafił któryś z wózkowy i wbił. Ale takie okrąglutkie, ładnie wycięte. No nic, ale to, to powiedz mi, ty to spawasz, czy komuś też oddajesz?
No. Tak, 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 no. Robimy takie rzeczy.
Czyli u ciebie też można ewentualnie yy, zespawać proste.
No, to jest takie uszkodzenie proste, że wyczyści się, tak,
Tak, że nie trzyma nic, tak, bo najgorzej jak tutaj nieraz zadają nam ludzie pytania, jak są poobrywane tutaj zaczepy między zderzakiem.
zaczepy. No albo jak jest zderzak pęknięty w tą stronę, to jest Zawsze ryzyko przy wpinaniu, jak się wpina zderzak albo ściąga, że on tu pęknie.
Albo nie będzie dolegał tak, jak ma dolegać.
Dokładnie.
Dlatego jak tutaj, tutaj są uszkodzenia, wiadomo, w niektórych ekstremalnych przypadkach można to próbować naprawiać, natomiast unikamy tego, tak?
No, jak jest drogi zderzak, no to można próbować, no nie.
Tutaj właśnie też wspominałem coś o tych lampach z tyłu, bo one były prawdopodobnie lakierowane, nie? Gdzieś tutaj sprawdzaliśmy.
Sprayem malowane.
Albo sprayem malowane.
No, jakoś chyba.
O, tutaj odpadało.
Były takie spraye to tam gdzieś chyba na internecie widziałem.
Były, no. A widzicie? Tutaj podniosło bąbelek, już tutaj wszystko odpada. I nie wiesz, czy to będzie, da się to jakoś usunąć.
I jeszcze nie wiem, jeszcze nie gadałem z, z właścicielem. Wiesz, bo ty tak w niedzielę można sobie drapać po obiedzie.
A powiedz mi, no w niedzielę tak, jesteśmy akurat po obiedzie, możemy sobie drapać dzisiaj. Yy, powiedz mi jeszcze, Kamil, jesteś ciekawy, że to auto już miało wcześniej wypadek, czy nie?
Kurczę, tak oglądam, w miarę się to trzyma. Widać, że jest takie w miarę niezmęczone.
A powiedz mi tak, bo mamy tutaj miernik lakieru.
Mhm.
Jak chcesz, to możemy szybko, że tak nieładnie się wypowiem, przelecieć to auto miernikiem i zobaczymy, i zobaczymy jakie wartości.
Pewnie.
Gdzie tutaj mamy miernik? Tutaj mamy miernik. Ostatnio Boski sobie Corsę mierzył mamy, jak zrobiło aso i zrobiło dobrze aso. To co, ja może, tak, ja może będę szedł z kamerą, a ty będziesz, używałeś takiego miernika kiedyś?
Tak? Pewnie, no.
Używałeś. Nie gips, nie? Jak to Tomuś by powiedział.
No nie gips, nie gips.
Tutaj weźmiemy maskę z powrotem. Oj, zobaczymy może jaką ma powłokę jeszcze.
Obwodnik jest plastikowy.
Zobaczymy jaką ma powłokę.
Plastikowy czy nie? Nie. Aluminiowy. Tutaj. Dziwne rzeczy.
Nie. Zobaczymy jaką ma powłokę, wiesz co, zwykły lakier, a ile folia ma.
No. Folia.
O, gruba.
No, zobaczymy.
Bo wielu ludzi się pyta o grubość folii, zobaczymy teraz. To co, błotnik wygląda przynajmniej tutaj jak mierzysz, pokaż.
osiemdziesiąt mikronów.
Czyli oryginał.
No, a folia? sto dziesięć.
dziesięć. I popatrzcie, taka warstwa, no, trzydzieści.
trzydzieści mikronów. No, dwie dychy ma, papier, pieniądz ma ten. Chyba też trzydzieści mikronów. Jeszcze raz to zmierzymy. No. trzydzieści, trzydzieści.
I słuchaj, jakbyśmy nawet taką folię dali wszędzie, to i tak by pod oryginał podchodziło, sto dwadzieścia by było, nie?
Dokładnie.
Dobra, przelecimy drzwi może, słupki zobaczymy.
No. Zaczekaj, jeszcze przez dwa.
Przez dwa?
Tak.
O.
sto pięć, sto sześćdziesiąt.
Czyli trzydzieści, dobrze mówiłeś.
No.
Ej, ty matematyk.
No.
Zobaczymy drzwi. Czy auto w oryginale, czy już? No.
siedemdziesiąt cieniutko tego lakieru ma.
Cieniutko właśnie, nie?
No.
Chyba że jakieś polerki były.
Kurde, ale aż tyle?
Bo zawsze B M K miała tak koło właśnie sto dwadzieścia, nie?
No. Nawet sto sześćdziesiąt miało.
To jest taki czujnik dla tych, co, mu się, co im się ręce nie trzęsą.
No a tu się też nie trzęsą przecież.
Staram się.
Wolisz na kabelku czujnik?
osiemdziesiąt. Spoko, nie? Ale cienko, kurde, tego towaru.
W którym miejscu się tu ćwiartki najczęściej stawia?
Grubo, jak jest grubo, to jest źle, jak jest cienko, też źle.
Dobra, to źle. Powiedz mi, w którym miejscu najczęściej ćwiartki tu stawia?
No to najczęściej tutaj w tym, w słupku, no nie?
To pokaż, jak tutaj w słupku.
<clears throat> No bo tu mamy cienką powierzchnię, jak jest
No ale zobaczymy, zmierzymy tu, czy nie było ćwiartki wstawianej. Hmm. Patrzcie, ktoś miał dobrą rękę, jak malował. Albo jedną warstwą poleciał. Dach jak?
połóweczką.
Połóweczką. Czekaj, bo nie widzę.
Widzisz?
Nie widzę.
siedemdziesiąt też. Coś to dziwna ta bębka.
Że za cienko położone.
No.
Przejdziemy z drugiej strony.
Na zderzaki.
Nie zamykaj, bo jest klema odpięta.
Klapa ma.
Też cieniutko. Czekaj, żebym najechałem.
No, to samo. Kurde.
Poczekaj. O, tu jest więcej.
sto pięćdziesiąt. To zaczyna mi się podobać.
<laughs> No. Nasi tu byli?
Wiesz co, nasi tu byli chyba, bo tutaj gdzieś widziałem śmieci na tym błotniku. Dobra, to tutaj.
Ile tu jest?
sto pięćdziesiąt.
sto czterdzieści pięć,
No.
sto pięćdziesiąt, właśnie weź.
To taka warstwa bezbarwnego.
sto siedemdziesiąt.
A co tu było robione? sto siedem, no, sto pięćdziesiąt. sto trzydzieści.
Pokaż tutaj na słupku bardziej, może i przy wlewie. Ile tam jest?
sto pięćdziesiąt. Dziwne.
sto czterdzieści.
No, może była jakaś, wiesz, ocierka, no nie? Ryska jakaś.
No ale powiem Ci, tak bardzo cienki, cienka warstwa lakieru z tamtej <clears throat> strony jest. A zobaczmy drzwi.
No, tam, no właśnie, ta strona, nie?
No. Albo tam ktoś robił i za cienko przymalował.
Nie, no to raczej
No ale jazzy, nie? Przejdźmy jeszcze raz na tamtą stronę, zobaczymy, żeby nie okazało się, że czujnik jest e, wczorajszy.
wczorajszy.
No przyłóżmy tu jeszcze raz dla pewności.
Nie. Czekaj.
Nie, tak.
No.
Jazzy.
No cienko jak na bębkę. To może, no nie wiem, może jakaś fabryka tak robiła, no nie?
Cienko, no. No ale to z tamtej strony, tam, tamta cała strona ma około stu pięćdziesięciu, a cała ta strona ma...
Czy mogła być jakaś delikatna szkoda, jakaś rysa, wiesz.
Tak, i tam pomalowali drugi raz.
Tak, no dokładnie. Tylko wiesz, jak jest rysa, no to nawet nie trzeba nieraz szpachlować, tylko jest cieniutko podkładu. No i całość lakier. No nie?
Zmatowione i przemalowane, nie?
Ale ogólnie fajnie wygląda.
E, to co w tym... Fajnie, tak, tutaj mm, nie wiem, jak to wyjdzie finansowo, bo tutaj niespodzianek na chwilę obecną nie ma. Nie wiem, ile to wszystko kosztowało pod dom, bo tutaj coś właściciel mówi, że dosyć drogo go wyszedł transport, żeby do portu tam dotrzeć, nie? W Stanach.
Mhm. Mhm.
I, i to zrobił jakąś tam kwotę, ale ogólnie auto jak na chwilę obecną bez, yy, bez dodatkowych yy, niespodzianek.
Niespodzianek.
Założymy tą półoś, zrobimy te serwisy olejowe, wjedziemy na geometrię, Wam pokażemy w kolejnym odcinku, yy, jak to...
To już u mnie chyba, nie?
Co?
U ciebie?
No u mnie na tym zrobimy, tak. A potem pojedziemy do Kamila, jak już będzie B M K poskładana i też popowiadamy, czy wszystko spasowało, czy właściciel szybko przywiózł części, czy trzeba było na coś czekać. To co, podejdziemy teraz do Mercedesa, bo jeszcze Mercedes jest w kolejce.
Pewnie.
Weź sobie kurtkę, bo na polu jest zimno.
O, jak ciepły jestem.
Ciepły jesteś.
Chłopak.
<laughs> Źle to zabrzmiało, że jesteś ciepły.
To czujnik ci odstawiam.
Czujnik tam odstaw. Włóż do kabury. A ten z Mercedesa dzwonił już do ciebie, czy nie?
Ten chłopak?
No.
No to pisałem z nim wczoraj. Ale spoko.
Ale z tym, yy, z Dawidem, tak?
Aha, no też dzwonił.
Co, podejdziemy, bo tutaj auto mamy na zewnątrz. O, może jest jakaś luka pogodowa, że przestało wypadać. Tutaj jest Mercedes. I co, Kamil, ty tutaj będziesz już miał do roboty w Mercedesie?
To takie klocki Lego póki co mam chyba. Nie mam tutaj jakiejś takiej wielkiej roboty.
Bardziej braki są, nie?
Bardziej braki. No skompletowanie tego. Skompletowanie tego, yy, tych części, co brakujące są, no nie? No najgorzej jak nie ma to auto tych części, bo jest...
Mhm. Ale śrubki, śrubki widziałem, że są w bagażniku chyba po, powkładane.
Nie, nieraz rzucają.
Raz pamiętam, mieliśmy samochód, który e, był porozkręcany, ale wszystkie śrubki były poopisywane po angielsku, że co do czego było.
No, no, no. Tak. Ze zderzaków tam.
Czyli co, tutaj nam brakuje błotnika tak naprawdę dla Ciebie, że będziesz wylakierował.
<clears throat> Tak, błotnik nad kole trzeba kupić, zderzak kompletny, lampy, lampy, płytę pod spód na pewno.
E, I w zasadzie tyle, nie?
No i trzeba go będzie przepatrzyć dookoła, czy coś tam nie wymaga jakiegoś lakierowania, czy polerowania.
Czyli tutaj tak na chwilę obecną, powiedz mi, to będziesz na ostro wjeżdżał, czy...
Ten kolor tak, z tym kolorem nie ma problemu.
Czyli tutaj możemy wymalować tak naprawdę dwa elementy, jeżeli nic innego nie wyjdzie. My też tutaj mechanicznie już, jak widzieliście w poprzednim odcinku, mamy przygotowane części, w większości dotarły. We wtorek mają dotrzeć resztę części. Dzisiaj był na giełdzie właściciel.
Zderzak tutaj jest jakiś obtarty, ale to może zejdzie.
To?
Zobaczymy.
No, coś tutaj jest delikatnie obtarte, tak?
No na pewno taka polerka czarnego lakieru, no to jest, to jest, to jest, wiesz, yy, no jak się wypoleruje, to fajnie będzie wyglądał, no nie?
No tutaj jest jakaś, widzicie, są takie zaznaczone maluteńkie odpryski. No auto też nie jest
Ale to jest po to robione, żeby, wiesz, tam cena szła na aukcji.
ubezpieczalnia, nie?
Tak, żeby była większa szkoda, no to wszystko zaznaczone.
Felgi, patrzyliśmy, też są pouszkadzane. Na pewno to koło stoi krzywo, to.
Eee, I tutaj jak wjedziemy na podnośnik, sobie złożymy skrętna oś, tak.
Skrętność z tyłu.
Eee, jak wjedziemy na podnośnik, to zobaczymy mm, od spodu tego Mercedesa, bo jeszcze nie widzieliśmy tego Mercedesa od spodu, także będziecie mogli e, zobaczyć też wspólnie z nami, jak od dołu to wygląda i który tam wahacz został uszkodzony. I oczywiście taka tutaj niewiadoma jedna, co nas tutaj nurtuje, no to to wgniecenie skrzyni biegów. Tutaj co jest tam, o. Widzicie? Miska jest zamówiona. Miska jest zamówiona i zamówiony jest filterek, oby nic tam poważnego się nie stało. Bądźmy dobrej myśli, tak?
Ale zapowiada się, nie zapowiada się jakoś tam mega strasznie ta naprawa.
Nie. Nie, tutaj ogólnie fajnie to wyszło, ja nie wiem, jak to finansowo wszystko wyjdzie z transportami, z tym wszystkim, natomiast yy, auto uderzone jest bardzo przyzwoicie, także
No lepiej kupić tak mniej uszkodzony, więcej dać niż, niż potem, potem. No to, to na to samo wychodzi, tylko jest więcej zachodu przy tym, jak jest auto tańsze w zakupie.
tak, dokładnie te takie mm, elementy, których nigdy nie liczymy, czyli takie detale robią nam potem kwotę, tak?
Tak. Koła, hamulce, zbiera się to.
Tak, a teraz podejdziemy do kolejnego auta, bo jeszcze przyjechałeś z jednym tematem, który będziemy wspólnie robić.
Mhm.
Podejdziemy do kolejnego samochodu, tym razem nie ze Stanów, tutaj nasz krajowy Salon Polska do, tych, do tej pory był jeszcze bezwypadkowy. Teraz już jest, teraz już jest wypadkowy i tutaj Kamil będzie robił naprawę e, bezgotówkową, chyba tak to się skończy, tak?
Kto wie?
Bo tutaj pani nie ma czasu jeździć, cokolwiek.
No, za częściami przede wszystkim to jest y, największy problem.
I tutaj mamy Dacię. Jaka to była Dacia? Sandero?
Sandero Stepway.
Tak, Sandero. I tutaj mamy takie uszkodzenie. Tutaj właścicielka wspominała, że jechała z ferii. Ktoś ją jej wymusił i tutaj jest, będzie naprawa przeprowadzona z O C sprawcy, tak?
Mhm.
I tutaj na pierwszy rzut oka, bo też sobie chciałeś to zobaczyć, możesz sobie popatrzeć, co tam poszło.
Tak. No.
Od razu nam powiesz.
On tu dostał belkę. Może tu być ciekawie pod tym, pod lampą.
Czyli tak, dopóki rzeczoznawca nie przyjedzie, tak, rozbierać nic nie będziemy rozbierać.
No.
Na pewno belka dostała.
No, znaczy... Belka dostała, mogło, mogło coś z podłużnicami zrobić.
Mogło.
Otwarte jest auto?
Otwarte, tylko z tamtej strony musimy otwierać, bo tutaj błotnik, wiesz co, nie, z tej strony nie otwieraj, a nie wziąłem.
Aha. Nie no.
To kluczyk musiałem przynieść.
A dobra.
Czy przynieść ci kluczyk?
Nie, nie, nie trzeba.
Tutaj nie otwieramy dlatego, że tu jeszcze w miarę tutaj nie jest jakoś porysowane to wszystko.
No bo błotnik wszedł pod spód, no nie? Do tyłu.
Tak, błotnik wszedł pod spód. Na pewno błotnik jest uszkodzony. Na pewno lampa, tak widzicie, zderzak.
Zderzak.
Belka tutaj jest uszkodzona.
Pompa tutaj mogła dostać hydrauliczna.
Tak, tutaj pompa mogła dostać i pomimo, że jeszcze działała do tej pory, podczas uderzeń bardzo często one z biegiem czasu padają. O, Kamil ma metr ze sobą.
No.
Będzie mierzył.
Zaraz je tu przemierzymy. No to...
Ty, a zobacz odległości na kole, czy dostało do błotnika mniej więcej. <laughs> O, widzicie? Śmie śmiejecie się ze mnie, że ja mierzę na palce, a on też mierzy na palce.
Rozwarcie na trzy palce. Ale ja tak samo mierzę. No, ostatnio kumpel mi przywiózł Mercedesa.
No.
Kupili sprowadzonego.
No.
Ty, no dostał go, popatrz.
Popatrz, no popatrzcie teraz, o, widzicie?
No, nie, to jest taki prosty przymiar.
Prymityw, czekaj, przejdę z tej strony.
No, prymitywny, no.
To jest prymitywny pomiar, ale on jest bardzo skuteczny, o.
Znaczy, no możemy od razu za, za wiesz,
Wiedzieć, powiedzieć tutaj rzeczoznawca, jak przyjedzie oglę-, na oględzinach, że tutaj mamy trzy i pół palca.
co to jest. Trzy palce i luz.
<laughs> Trzy palce i luz.
A tu mamy trzy. No ostatnio kumpel sobie Mercedesa przywiózł nowego.
No.
A tu mamy trzy. No widzisz, nawet bez luzu, ciężko wchodzą.
Bez luzu.
Trzeba posmarować.
No. No. Tutaj są trzy palce, czyli tutaj w pokole na pewno e, dostało.
Dostał w koło. No.
Tak.
Zawieszenie będzie do wymiany. I kolega sobie Mercedesa kupił, jego teść.
Kogo? Twój teść?
A nie będę mówił przy... Nie, nie, nie. Wiesz co, no i taką B-klasę.
No.
No i chciał, żebym zobaczył. No i oglądam auto, widać podrobione. No i pierwsze co, no postawili go na koło, wymienili MacPherson i chyba wahacz, ale będzie zwrotnica albo kołyska walnięta.
Czyli tak ją tylko ubrali, tak jak to się mówi, żeby nie straszy.
Ubrali go. No i podszedłem od razu, szybki pomiar na palce i widać, że dalej jest to, wiesz, coś nie tak, nie?
Dokładnie tak. Tutaj widzicie, tutaj y, też bierzemy takie naprawy teraz z polskich salonów. Y, ponieważ tutaj pani w ogóle no, pracuje, nie ma czasu, żeby zajmować się tutaj, przyjeżdżać na oględziny, żeby woli przekazać sprawę komuś, kto się tym zajmie. I tutaj e, fajnie podchodzi do sprawy, powiedziała, że wszystko chce na oryginałach, a robota na oryginałach jest lepsza dla nas, tak?
No tak.
Na oryginałach będzie wszystko pasowało, będzie lakieru tyle, ile ma być lakieru. E, tutaj mm, fajnie, bo nie wystrzeliły poduszki. Widzicie? Poduszki nie wystrzeliły, czyli tutaj jest taki dosyć duży plus, ale e, pewnie podczas demontażu powychodzi dosyć dużo rzeczy.
No, no i trzeba będzie dodatkowe oględziny robić wtedy.
Dodatkowe oględziny, tak. I wtedy zobaczymy, e, co dalej.
Co dalej?
Tutaj też mamy kolejne auto, Kamil, które na Ciebie czeka, tak? Bo to też do Ciebie jedzie.
Tak. Kolejne.
Pacifica.
<laughs> Lewa strona ładniejsza.
Lewa ładniejsza, prawa wygląda tak. Tutaj, e, tak, tylko powiem Wam szczerze, że...
Troszkę zmięte.
Czekajcie, postawię sobie statyw, bo chodzę z tym. Pokażę Wam, co udało nam się już zrobić. O. I popatrzcie, to koło jak przyjechało do nas, nie? To to koło było wjechane tak. Byłem pewien, że od razu zobaczymy któryś wahacz, że jest krzywy, bo tutaj widać, że po kole też dostało, nie?
Mhm.
E, po podniesieniu samochodu na podnośniku e, popuściliśmy śruby od kołyski, od tylnej kołyski i nastawiliśmy już na tyle jest, że dużo regulacji, tak, już raz, dwa razy już wjeżdżaliśmy i dwa razy regulowaliśmy, tak, zbieżność jest już ok, pochylenia brakuje, nawet widać tutaj, że tego pochylenia koła, czyli koło za bardzo leży, tak, brakuje, natomiast y, jeszcze jest jeden pomysł właśnie, żeby tą kołyskę zostawić już w pozycji przód-tył, tak jak teraz ma być, a samym dołem, żeby tamto koło się y, Jak tu będziemy pchać, ta będzie się postawić, tam to się będzie kładło, ale tam mamy nominalną e, regulację, więc jak delikatnie tamto koło e, pochylimy, to postawimy, to być może wejdzie e, w, no już w normę producenta, tak żeby nie było to na skrajnościach wszystko, a jak nie, no to będziemy szukać tutaj, który element jest uszkodzony, chociaż powiem szczerze, że tutaj tak są nieregularne te wahacze, że ciężko będzie cokolwiek znaleźć.
Bo nam regulacji dosyć dużo. Mhm.
I powiedz mi, w takim przypadku, tak jak tutaj yy, to uderzenie jest, nie?
Mhm.
To powiedz mi, co tutaj? Ćwiartka?
Tu ćwiartkę trzeba kupić. <clears throat> No i odzyskać poszycie. No i w, no, dopiero się okaże, jak rozbierzemy, no ale trzeba będzie go wstawić na progu.
Czyli drzwi musicie ściągnąć, tak?
Na progu, no i może tutaj, w tym cienkim miejscu, no nie? Szyby trzeba będzie porozbierać wszystko, no i z nadkolem razem, bo tutaj jest dosyć mocne uszkodzenie, że nadkole zwinęło.
Czyli, czyli tutaj wy już taki robót trochę robiliście, zresztą widzieliście kombo już wymalowane e, do składania.
No. Jutro składamy.
Jutro składają i będzie można oddać kombo.
We wtorek wyjeżdża.
A powiedz mi, tutaj do tej Pacyfiki części chyba ciężko dostępne, nie?
Mhm.
Z tego.
No to ze Stanów jedynie ktoś sprowadza całe.
Czyli tutaj pewnie od nas pojedzie do Was prosto i będzie chwilę stało zanim części.
Tak. No części są drogie, bo sam, no.
Ale tutaj właściciel sam już sobie organizuje części, więc tutaj jak przywiezie, tak będzie, tak?
No. Drzwi są dosyć drogie, błotnik też to. Drzwi koło trójki, czwórki kosztują do takiego auta.
Drzwi same? To nie tak i tak tragicznie na takie świeże, bo to jest dwudziesty pierwszy rok.
No. Tak?
No, to ma chyba trzy tysiące mil przejechane.
O. O.
No, także my niedzielę spędziliśmy z autami, tak żeby usprawnić wszystkie naprawy, jak najszybciej, żeby to wszystko się odbywało. I nic, czekajcie na kolejne odcinki w przyszłym tygodniu. Dziękujemy za poświęcony czas i pozdrawiamy.
Cześć.